Cześć, witaj serdecznie na kanale ZaPro. Dzisiaj super trik bardzo przydatny w firmach, gdzie wielu dostawców czy klientów wysyła do Ciebie dokumenty w formacie P D F. Czy to są faktury, zamówienia, W Z-ki, cenniki i tak dalej. Dostajesz je jako P D F-y, no i trzeba z nich wygenerować jakieś zamówienie, wygenerować jakiś dokument, wygenerować z nich jakąś tabelkę, ją wkleić, wygenerować dane do i włożyć je do systemu. Więc warto wykorzystać Excel do tego i już Ci pokazuję, jak to możesz zrobić. Zrobiłem proste narzędzie, które odczytuje dane z faktury. Faktura jest bardzo prosta, wygląda w taki sposób, jest tu jakiś dostawca, adres, no i ma swoje opisy, używa swoich S K U, ma jakiś swój szablon, wzór, ilości, ceny w euro i tak dalej. Mamy w takiej formie i do tego przygotowałem miejsce, tak naprawdę taki Excel, gdzie mogę sobie wkleić do danego folderu, wrzucić sobie tutaj e, nasz ten P D F, dać prawy odśwież tabelę i otrzymam od razu w, tak naprawdę w kilka sekund już dane przygotowane w takiej formie, jaką ja chcę. A chciałem to używać w takiej formie, że każda pozycja ma swoją linijkę, mm, waluta jest rozdzielona. Włożyłem też swoje S K U, bo ich zewnętrzne nie odpowiada moim S K U wewnętrznym. Zrobiłem sobie ku temu taki słownik. Chciałem, żeby w każdej tej linijce pokazał się dostawca, no bo będę tego używał, wklejał to do systemu. Więc dokonałem takiego prostego przekształcenia. Co się stanie, jeżeli włożę drugą sobie tutaj fakturkę, usuniemy sobie tą pierwszą. Miejsce, do którego każdy może włożyć swoją fakturę, dać odśwież i bam, w sekundę mamy te dane. Jak to zrobiłem? Wykorzystuję tutaj dodatek Power Query, który odczytuje dane z wybranego folderu przeze mnie, wskazanego. Oczywiście tym folderem jest to miejsce, gdzie jest ten odczyt tych P D F-ów. Ten P D F, Power Query wykrywa tego P D F-a, rozszywa go na wszystkie tutaj, jakby tabelę drugą, wszystko co zawiera ta tabela. Potem następuje połączenie tych danych, ale przede wszystkim też rozdzielenie, tak, czy tutaj waluty, czy też rozdzielenie tego S K U na osobne, scalenie tego też z tym naszym słownikiem, no i przestawieniu wszystkich kolumn, poustawianiu tak, żeby to wyglądało tak, jak ja chcę, żeby to było. Prosta zasada. System taki łączenia z danymi umożliwia też pracę z takimi większymi cennikami. W tym celu ściągłem sobie z internetu jakiś tutaj cennik T-Mobile'a, który jest dosyć obszerny.
No i przygotowałem odczyt tego cennika. Tym razem połączyłem się z nim bezpośrednio plik i pobrałem dane z P D F-a, gdzie przekształciłem, wykryłem dwie tabele, które są w nim zawarte. Dokonałem kilku przekształceń, usun-, usunąłem zbędne kolumny, zbędne wiersze, no i wy-, wyłoniłem tylko nazwy tych urządzeń i ich ceny. Może, mogę do tego wykorzystać tak do, <clears throat> do pracy u siebie jako ceny zakupu, czy obliczanie marży, czy T K W i tak dalej, więc jeżeli mam takie działania do zrobienia na bazie P D F-ów, to zachęcam Cię do tego, żeby wykorzystać dodatek Power Query w Excelu. Zdecydowanie ułatwia pracę, umożliwia. Jeżeli chcesz, żebym Ci w tym pomógł, daj znać jak najbardziej, ale przede wszystkim proszę Cię, zostaw subskrypcję i daj łapkę do góry, jeżeli chcesz oczywiście nie przegapić kolejnych takich wskazówek, które mogą Ci zdecydowanie ułatwić pracę. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!